Siema, często dostaję od was pytania, czy to w komentarzach, czy to na live'ach podczas streamowania. Dostaję od was komentarze i pytania typu dlaczego jestem furasem i w dzisiejszym odcinku sobie na to po prostu odpowiemy. Moja historia z fandomem zaczęła się około 2014-2015 roku. Wtedy poznałem fandom i tak 2 lata po siedzeniu w fandomie zacząłem bardziej się angażować w całą kulturę, która jest w fandomie furasów. Dla mnie wtedy było to coś nowego, coś fajnego, coś uroczego, coś, co przykuwało moją uwagę i do tej pory przykuwa. Jakby nie patrzeć, połowa mojego kanału jest powiązana z furasami, jak nie całość, pomijając streamy i inne filmy, które odskoczyły tematycznie. I do tej pory jestem tym fandomem jakby, nie wiem jak to ująć, zafascynowany, jakby to jest miejsce, w którym się czuję dobrze. Fandom też pozwolił mi na zbudowanie tego, co buduję teraz, skupienie się też na YouTubie. Jakby bardzo lubię to robić, lubię robić materiały stricte takie lifestyle'owe z otoczką furasów. Content, który można zobaczyć wiele na YouTubie, czyli jakieś filmiki, coś tam śmiesznego, oceny, komentarzy, tylko ja robię to w otoczce takiej furasowej i mi się wydaje, że to jest jakby okej, co robię, jeśli chodzi o wplatanie w to furasy, jakby tą całą otoczkę i wypowiadanie się na te tematy. Przyciąga mnie też różnorodność, jaka jest w fandomie. Lubię, jak coś się dzieje. Lubię rzeczy, które nie są stricte stałe, jakby fandom furasów to jest multifandom, który kręci się w jakiejś tam otoczce, ale w różnych tematach. Znajdziecie tu ludzi od fanów Star Warsów, motoryzacji, zajawkowiczów BMW, zajawkowiczów fotografii, muzyki, ASG, militariów. Ogólnie tu jest masa ludzi i różnych tematów, w których się każdy może tutaj odnaleźć. Ja się odnajduję w wielu też tematach, siedzę na wielu grupach, na wielu forach, gdzie mogę po prostu poczytać, co się dzieje w fandomie i jakie rzeczy się obecnie dzieją. Fandom w ogóle jest takim dla mnie miejscem, gdzie mogę, wiecie, kończę pracę, 10 godzin pracuję gdzieś tam, wracam do domu, mam ten swój czas dla siebie, gdzie mogę po prostu pójść, zobaczyć, co się u mnie na serwerze dzieje, mimo że nie jestem jakoś tam specjalnie aktywny, to obserwuję, co tam jest, mogę się jakby zanurzyć w takich różnych rzeczach. I to nie jest tak, że ja traktuję fandom jako, nie wiem, sens życia, coś koło tego, że to jest coś, co ja muszę, kurde, mieć w swoim otoczeniu non-stop, że ja tego jakoś tak panicznie szukam, że ja to muszę tutaj mieć, to jest mój sens życia, nie? Często ludzie mają to do siebie, że mówią, że furasy to jest jakiś ten stan umysłu. Może w pewnym sensie jest, w pewnym sensie każdy fandom jest stanem umysłu. Wystarczy spojrzeć na różne tego typu fandomy, gdzie jest po prostu duża mieszanka ludzi. Nie na fankluby, nie fankluby. Fanklub może być poświęcony danej osobie. Fandom to jest poświęcona rzecz jakiemuś uniwersum, jakiemuś wymyślonemu lub już istniejącemu fragmentowi jakiegoś tam świata. A fankluby to naprawdę To są rzeczy, które są mega toksyczne, bo opierają się na jednej osobie lub zespole, który ludzie z tych fanklubów, fani tych zespołów potrafią naprawdę namieszać w życiu. Chcąc nie chcąc, fandom futrzaków no nie jest bez wad. Dzieje się tu bardzo dużo dobrych rzeczy i bardzo dużo złych rzeczy. Sytuacja z tym zoofilem, co był, o nim też wspominałem w odcinku. Ludzie, którzy są naprawdę mega toksyczni w fandomie, są takie grupy osób, gdzie no po prostu jak trafisz na jakiegoś futrzaka, no to on będzie ci jechał z góry na dół, no to jest patologia czysta, ale chyba to jest w każdym fandomie i tego się nie da po prostu wyplewić. Jakby ja tu fandomu nie chronię, nie chcę uogólniać jakiejś rzeczy, że to jest w każdym fandomie, bo często ludzie mi też zwracają na to uwagę, że często mówię, bo to jest w każdym fandomie, bo to jest w każdym, bo tak jest, no. Niestety nic nie może być w 100% dobre. Zawsze znajdą się ludzie, którzy wykorzystają jakby daną kulturę do swoich tam jakichś planów. Będą chcieli coś więcej pod swój garnuszek zrobić na tym fandomie. Dlatego trzeba uważać, trzeba wiedzieć, w czym się siedzi. Dlatego u mnie na Discordzie jest na przykład weryfikacja numerem telefonu, żeby jakieś niepożądane osoby, czy to trolle, czy to jacyś skamerzy, czy jakieś niepożądane osoby, żeby tam nie wchodziły. Żeby miały jakby to jak najbardziej utrudnione, żeby ta nasza społeczność była jak najbardziej odizolowana od osób toksycznych i degeneratów tego świata, nie? Żeby to było jakoś skonstruowane, żeby nie dochodziło do jakichś takich sytuacji, bo my jesteśmy tego świadom. Do fandomu wchodzą różne osoby, czy nieletnie, czy bardzo młode. Jest dużo osób, które są po 30, po 40 w fandomie i to są naprawdę super osoby. Tak samo jak 10, 12, 13-latek też może być inteligentną osobą, tak samo jak 40-latek czy 12-latek mogą być osobami patologicznymi i niestety fandom jest na tyle duży, że jako ja, no jedna osoba czy inne osoby nie mają na to wpływu, kto do tego fandomu wchodzi i czy te osoby będą w tym fandomie egzystować. Jestem w stanie te rzeczy po prostu wybaczyć i po prostu mieć na uwadze to, że takie rzeczy się dzieją, być świadom, że takie rzeczy się dzieją, tym rzeczom trzeba po prostu zapobiegać, żeby do takich rzeczy już po prostu nie dopuścić. Nie będę tutaj wnikał w głębsze rzeczy, bo wiele osób jest zapoznana z tego typu tematami i nie można na to pozwolić, żeby takie rzeczy się działy w społeczności, która coraz bardziej rośnie. Ja fandom uważam za miejsce, w którym obecnie chcę się znajdować i to jest rzecz, która mnie inspiruje, chcę jakby tworzyć w tym temacie, dla mnie to jest fajne, dla mnie to jest super i po prostu no, mam ochotę to robić. Mam nadzieję, że ta społeczność, którą buduję, ten kanał, który się rozrasta w tym temacie, Będzie się coraz bardziej rozrastał, co będzie powodowało dalsze moje działania w tym kierunku, żeby być coraz lepszym w tym, co robię. Także no, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i chciałbym się zapytać, co was trzyma w fandomie, dlaczego wy jesteście furasami? Komentarze zostawiam dla was, a ja już dziękuję, zostawcie łapkę, subskrypcję i bijemy 4000 subskrypcji, bo już tylko 500 z kawałkiem nam zostało. Na razie, pa i cześć. Yo!